Siemano, jesteśmy dzisiaj w lokalnym Aktowie z największymi ancymonami w Polsce. I lecimy od razu z pierwszym pytaniem i oddaję tutaj głos Sonikowi.
Hip-hop.
Mhm. Dobra, słuchajcie, bo jakby pewnie ktoś jeszcze w Polsce nie wie, czym, czym albo kim są Ancymony. Jakbyście mogli powiedzieć, czym dla was są Ancymony.
Ancymony to jest bestia, stary.
A mógłbyś coś więcej na ten temat powiedzieć?
Stary, spójrz na tych ludzi. To są bestie. I tu nie chodzi o to, że ktoś jest kurwa kotem i się nie wiadomo, nie wiadomo co można przeklinać.
Mhm. No tak, kurwa, zajebiście.
Nieważne, no wiesz, no żeby to podkreślić, że się nie napierdala jak Conor McGregor, tylko chodzi o to, stary, żebyś prześledził, co ci ludzie robią muzycznie.
No, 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 no.
Masz Szychvla, który muzę puszcza do neta siedem miesięcy, tak? To stary, kurwa, jaki to jest progres. Wiesz, o co chodzi, Jaka, jakie to jest tempo rozwoju, kurwa, i jakie ten gość ma zaplecz, zaplecze muzyczne poprzez samo granie, wiesz, z Borysem na przykład, nie?
No. Mhm.
Wiadomo, o którego Borysa chodzi, więc naprawdę gość nawet tutaj na próbie akustycznej pokazał, co on potrafi, więc muzycznie to jest mega łeb. Dalej masz Megota, stary, spójrz, z kim ten gość robi muzę. Wiesz, o co chodzi. Dalej, dalej masz Distera, który jest, kurwa, niesamowity. Ten łeb, on ma taki łeb do miksu, że naprawdę głowa mała. Masz Fonciaka, który wydał zajebiste, kurwa, rzeczy w podziemiu, zwłaszcza Platon's Cave, który na repeacie do tej pory w furze. I ta płyta, która teraz wycho- będzie wychodzić i wychodzi regularnie, numer za numerem, jest genialna. Masz Wiktora, no to kurwa, każdy, kto słyszał jakikolwiek numer, nie musi się wypowiadać.
Mhm.
Masz mnie, no ja jestem pojebany po prostu.
<laughs> No, czekałem na to, czekałem.
Stary, osiem lat, osiem lat, kurwa, muzę i dalej mi się nie znudziło i wydaje mi się, że zajebiście to wychodzi na razie.
Mhm.
Zobaczymy, jak będzie. Nawet wy jesteście częścią tego projektu, stary.
No.
Wiesz, jesteście tak naprawdę współorga- współorganizatorami tego koncertu. Wiecie, dajecie nam możliwość, żeby się zaprezentować jako ludzie, a nie jako muzycy. I to też jest, kurwa, stary, zajebiste, co wy robicie. Te relacje, wywiady. Masz Samera, kurwa, po, pokaż mi osobę drugą w podziemiu, która klepie takie bity na takiej perce.
Dzięki, dzięki.
No kurwa, nie znam. Masz Pazziego, kolejny łeb od miksu i to, jak on czuje muzę, ile ten gość ma w głowie flow, kurwa, do wykminienia, jest niesamowite. Awalasa, który ma swoją stylówę, to nie jest gość, który nagrywa numer za numerem i każdy numer będzie inny, tylko jak ci się podoba ta stylowa, to zostajesz tam na zawsze, bo po prostu, stary, jest nietuzinkowo jakby, kurwa, trzyma się swojego i konsekwentnie to, kurwa, szlifuje. Masz Żubera, kurwa, y, nie ma niestety, jeszcze, jeszcze Dawid, jeszcze Dawid nie dojechał.
Mhm. Właśnie, bo nie ma tutaj dwóch osób, warto wspomnieć, no.
Masz Żubera, który, stary, Mroki to jest świetna płyta, co nie? To jest naprawdę dojrzały, fajny album.
Mhm.
Lofi to jest zajebisty, kurwa, materiał i wszystkie poprzednie rzeczy w podziemiu, stary, to, że to jeszcze nie jest legal, to to jest szok. I masz Przyłuca, który teraz nie gra z nami, bo gra trasę z Kartkim.
No.
Wiesz, to jest gość, który jednak robi liczbę i tak dalej, ma, kurwa, odbiór, jest, ma ważną, zaznaczoną pozycję na scenie.
Byliśmy, byliśmy.
I mu nie odjebało, a wiesz, i Przyłu, który kurwa jest w tym wszystkim, wiesz, to gość poznaje mainstream kurwa już od środka. Płyta kurwa z V B S-em, która wychodzi na Quality, wiesz, to, to naprawdę będzie dobre i mocne.
Mhm.
Mimo tego, że ten numer był pisany przez kabel, nikt z nikim nie konsultował żadnego tematu. Każdy miał napisaną zwrotkę i wtedy kurwa się ktoś zapytał, ty, a jaki jest temat? Wiesz, chodzi o to, że mimo tego, że czuć, że ten numer jest pisany przez kabel, to on dalej jest spójny, przez to jest, mimo wszystko jest szalony, nieogarnięty.
Mhm.
I stary, i on dalej jest kurwa jakby jednością.
Nie każda zgaszona świeczka pachnie urodzinami. Kiedy zgasł prąd, rozmawiałem tylko z duchami. Ale takie dni przypominają, za co bym zabił. Wciąż tworzyć do teraz, od kiedy byliśmy mali. Kolek Kawiński, kiedy nie mogę spać. Kiedyś paralityczni, teraz never give up. Żyję kurwa, żyję, czy mnie słychać? Niedługo mój pysk będzie na billboardach w mennicach.
Ancymony czym są? E, według mnie, i myślę, że chłopaki się zgodzą, są takim trochę wołaniem, trochę takim krzykiem. E, ej, jesteśmy tutaj, nie?
Mhm.
Nie ma tak, że liczymy na to, że następnego dnia pojawi się, pojawią się miliardy wyświetleń, pieniądze i zajebista zabawa gdzieś tam na wyższym poziomie z budżetami i tak dalej. Liczymy po prostu na to, że zostaniemy zauważeni i wzięci pod uwagę. Podziemie jest mocne jak nigdy wcześniej. Podziemie było mocne, ale trzeba to tym wołaniem podkreślić, czy tam wołaniem, czy głosem. Możemy być głosem, możemy być wołaniem, cokolwiek tym, tą akcją prowadzi i cokolwiek z tego wyniknie dalej, będzie po prostu rozpierdolem. No i plany są wielkie. To, czy jakby starczy budżetowo na to wykonać, to, to zależy też od was, bo jeżeli przyjdziecie na kolejny koncert i kolejny, to będziemy mieli budżety, żeby zrobić Ancymonę V dwa, żeby może nagrać płytę, może zrobić, nie wiem, inne rzeczy, inne fajne rzeczy.
Kliknij guzik, subskrybuj, wejdź na naszego Patronite'a.
Spe-, spe-,
Już teraz, już dzisiaj.
tak. <laughs> Specjalnie dla was te rzeczy, nie? To jest taki kubełek bez dna. No. I tym są Ancymony. Pieniędzmi. <laughs>
Bardziej zwykły chłop, wszystko na tip-top. I nie znaczy to, że wszystko proste, co jest w tekstach. Oni mówią, że to piękne, weź przestań. I chociaż czasem boli, zawsze ucieszona gęba. Yo, dajemy serce w piosenkach. Chcemy tłumy ludzi na koncertach. Gonimy te marzenia od dziecka. Dla nas to jest życie, nie jakaś jebana gierka.
Uki w swoim treściwym monologu powiedział nam co nieco, kto był pomysłodawcą, żeby zebrać was wszystkich na jednym tracku. Mm, więc tutaj, zgadza się, Pazzy to był, tak? Jakbyśmy mieli kogoś ten, no.
Tak, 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 tak.
Więc tutaj pokieruję pytanie do Pazziego. Skąd pomysł na stworzenie Ancymonów?
Stary, słuchaj, generalnie to wszystko wyszło tak, że totalnie na luzie napisałem do Awalasa i Szychula, czy... Znaczy generalnie miałem kminę taką, że na koniec roku dwa K osiemnaście zrobić luźny numer na freebicie z neta, co nie? Zrobić sobie takiego spontanika. Zap- zacząłem zapraszać, stary, coraz więcej osób, napisałem do Ukiego i tak dalej, wciągnęliśmy w to Fonciaka, Żubera, Przyłuca. Potem doszedł do tego Megot i Samer i uznaliśmy, że będziemy mieli zajebistą produkcję. No i stary, Wbiliśmy do studia do F-Lighta. Najśmieszniejsze jest to, że Dister w ogóle myślał, że Uki sobie bukuje sam sesję, żeby nagrać parę swoich numerów, po czym on wchodzi do studia i widzi tam gromadkę dziesięciu osób, nie? No i Dister do nas tak naprawdę dołączył w tym momencie, gdy byliśmy już w studio i to było zajebiście, spontanicznie wyszło i powstał takie w sumie jeden cudowny numer, tak bym to określił, nie? Wiesz, totalny stary spontan, hip-hop skurwysynu. <laughs>
Może to dlatego, że zasypiam nad ranem. Może to dlatego, że znów nagram jak wstanę. Może to dlatego, że znów na śniadanie katuję płuco, no i banie, no i nie ogarniam nic. Nie ma innej drogi, już nie ma nie. Wyjebano nutę wrzucę na łeb. Nie wiem gdzie, ale muszę biec. Mój cień chce mi zajebać buta na łeb.
W końcu doszło do spotkania w Warszawie, w pełnym składzie.
Tak, we Flighcie. Polecamy.
Co, co czuliście, jak już doszło do realizacji tego, tego całego materiału? Czy to było tak, co my kurwa robimy, czy że a jak pierdolnie, to pierdolnie? <laughs>
Nie wiem, dla mnie <laughs> zajawka w studiu była wielka, ogromna, stary, jak zobaczyliśmy, jak y, już ten numer brzmi na sam koniec, już nawet wiesz, bez miksu, tam jakiś po prostu pilot, to my wszyscy po prostu staliśmy, albo nawet nie staliśmy, my skakaliśmy cały czas w tym studiu, stary.
Moje wspomnienie dotyczące powstawania tego numeru jest y, dosyć intrygujące, gdyż to był jednocześnie mój najgorszy dzień chyba, jaki miałem w tamtym roku, znaczy w tym roku, tak, w bieżącym, dwa tysiące dziewiętnastym, a zarazem dzień, który zrobił mi totalnie humor, bo tego dnia straciłem wszystkie dokumenty, straciłem sporo siana, straciłem portfel i naprawdę byłem gotowy już po prostu nie przyjeżdżać do tego studia i rzucić to wszystko. Tak, jeszcze miałem, a to już inne, inne zupełnie problemy. E, I stwierdziłem, że jednak kurde, dobra, trzeba coś zrobić, żeby jednak jakoś poprawić sobie ten nastrój. Jak wpadłem do chłopaków, tak nie, nie, u nich widziałem, że panuje tak dobra atmosfera, więc jakoś mi się również udzielił ten humor. No świetna akcja, ja w ogóle uważam, że robienie takich numerów to jest kwintesencja hip-hopu. Tak, i to jest coś, co już kiedyś mogliśmy zaznać, robiąc taki projekt o nazwie Harpagany i takie rzeczy są potrzebne. Pomimo że sam osobiście wolę słuchać numerów, gdzie występuje jeden artysta, um, jakoś pozwala to się troszeczkę bardziej zbliżyć z jego muzą. To jest to zajebista odskocznia i taki pokaz siły, pokazania się. Każdy gdzieś tam może zaprezentować swoje umiejętności. Dokładnie.
Postawić własne imperium jak settlersi. Ostatnio piszę głównie w korkach, jak się streścić. Z T M dawał kopa więcej refleksji. Nikt z nas nie pyta, jak żyć bez perki. Już prędzej sprawdzę, jak tyka bez nerki. Albo dwóch nawet. Niech napiszą o tym na głównych stronach gazet, kiedy zrezygnuję z marzeń.
Jak od razu został rzucony temat na grupie, że nagrywamy numer w takim składzie, bo skład się w ogóle nie zmieniał od początku, to od razu było rzucone, że musimy zrobić klip, a że będziemy wszyscy w jednym miejscu w tym samym czasie, to zrobimy to od razu. Na początku miała to kręcić inna jakby osoba, inna osoba to miała to montować, ale tutaj już nie będziemy rzucać kto. Niestety no tej osobie wypadło jedno zlecenie, przy okazji którego miał nam nakręcić te ujęcia. Po czasie już jak mieliśmy nakręcone te, które nas Powiem za wszystkich i wydaje mi się, że wszyscy się zgodzimy, nie do końca satysfakcjonowały, nie na zasadzie wykonania chłopaków, bo stary, my ogarnęliśmy chyba dzień przed Mikołaja, którego pozdrawiam, żeby nam nagrał ujęcia.
Mhm.
Potem jak Mikołaj widzieliśmy, że musi uciekać, to w dniu nagrywania ogarnęliśmy jeszcze dwóch kamerzystów, operatorów, bo kamerzysta to podobno jest złe określenie. <laughs> Czyli Janka Chińcyka i Maćka, który właśnie robi w, w składzie jednym z Mikołajem, który wcześniej nas jakby tam kręcił. To stary, z tych ujęć, to i tak to, co zrobił Hubert Z B R, młodszy brat wszędzie Żubera.
Mhm.
Warto to zaznaczyć, że to jest taka rodzinka artystyczna. Stary, on z, kurwa ulepu gówna i błota zrobił czekoladę. Rozumiesz, o co chodzi?
Rozumiem, rozumiem.
Naprawdę, tego się nie dało lepiej zmontować. I tyle, no. Ten klip idealnie oddaje, stary, sytuację, jaka się działa w studio. To, co kurwa działo się na grupce, jak my zamiast ustalać coś, wysyłaliśmy sobie ciągle memy, kurwa, <laughs> wiesz co chodzi. Co do dobrej zabawy, mówisz, że widać było po klipie i making ofie, stary.
Mhm.
dziewięćdziesiąt dziewięć procent kurwa świrowatych akcji się tam nie znalazło, bo na to nie pozwoliliśmy. <laughs>
O, tak naprawdę podczas nagrywania tego klipu to nikt nie pamiętał o tym, że ten klip jest nagrywany. I tak, obrzydliwie obżeraliśmy się pizzą w studiu, e, darliśmy mordy, skakaliśmy, robiliśmy głupie miny, a potem na dworzu właściwie przez godzinę rzucaliśmy się śnieżkami, więc tak naprawdę tak. I zrobiliśmy dwa pełne ujęcia, dwa nagrania tego, więc to było naprawdę wariackie i może nie do końca przemyślane, ale też nie wiedzieliśmy, co może z tego wyniknąć, więc no to trzeba wybaczyć, ale myślę, że jako wizual jest to jak najbardziej lepsze niż samo audio, które byśmy zaprezentowali, bo trochę tam powykrzywianych naszych mordek zobaczyliście na tym klipie.
Ulepiłem syna.
A jeżeli powstaną Ancymony V dwa, to i jeżeli będziecie przychodzić na koncerty oczywiście, bo to jest, to jest zależne, to, to zrobimy Ancymony V dwa trochę bardziej uporządkowane ze scenariuszem i tak dalej. Szczególnie, że zupełnie bezbudżetowo podeszliśmy do całej sprawy. Ledwo co udało nam się złożyć na studiu, a co dopiero jeszcze klipy wymyślać jakieś skomplikowane. No.
Daj, możesz się wypowiedzieć teraz Megotowi, który
Nie mam nic do dodania na ten temat.
Bo ty mi, bo ty mi zabierasz, każesz wszystkim, sam mówisz, strofujesz mnie.
Dobra, nie obrażaj się. Teraz ci postawię drineczka.
Nie chcę drineczkę, ja mam Jagermeistera w plecaku.
Dobra, jedziemy. <laughs>
I jeszcze Bobo w portfel.
Niemożliwe jest. Niemożliwe jest.
Dźwięki pozwalają widzieć więcej mi. Czuję się jak kot, mimo że nie mam dziewięciu żyć. Z chłopakami siedzę w studio, robimy to dobrze, nie damy wam usnąć. U, u, u. Jestem inny niż wy, kiedyś nielubiany, dzisiaj otwieracie pyski. Dzisiaj kiedy inni patrzą, każdy w nas się błyszczy. Teraz jebane podziemie dogania ten kurwa wyścig.
Dzisiaj Warszawa, nadchodzi Poznań. Czy planujecie jeszcze jakie, jakieś koncerty w tym gronie, w gronie Ancymonów?
Już chyba zostało powiedziane, że tak, że jeśli przekażę mikrofon do Wiktora, to Wiktor wie, powie więcej.
No.
Nie?
Teraz raczej kwestia organizacyjna, bo wiadomo, że chłopaki mają łby do tworzenia.
Mówisz więcej ode mnie.
E, ja może też, ale może trochę mniej, ale bardziej mam do biznesów smykałkę.
A może trochę więcej.
Może trochę bardziej do biznesów mam smykałkę i też staram się ja to organizować w porozumieniu z chłopakami, żeby nikt nie musiał się sobie tym łba zajmować, bo wiadomo, że każdy ma swoje życie, a ja życia nie mam, bo jestem pierdolonym no-life'em w tym temacie muzycznym. I tak jak się kiedyś w, Tib- w Tibie napierdalało w bibliotece publicznej i w Metina, tak właśnie dzisiaj nie gram w Tibie i w Metina, tylko gram to. Jeśli chodzi o koncerty, bo takie było pytanie. Poznań jak najbardziej piętnastego czerwca, e, przybita data, sprzedaż ruszyła dzisiaj o czternastej, więc można kupować bilety, ale myślimy, myśl,
Dzisiaj, czyli kiedy? Bo to dzisiaj nie wyjdzie do internetu, wariacie.
czyli e, dzisiaj, czyli dwudziestego drugiego, dwudziestego drugiego ruszyły bilety. Bilety są w trzech pulach i potem będziemy mieli taki jeden specjalny bilecik dla was, ale szczegóły musicie wypatrywać na wydarzeniu, bo nie chcemy ich na razie zdradzać, ale będzie to coś fajnego. Co do reszty, no na pewno chcielibyśmy też w miastach powiązanych z internetowymi gdzieś tam grupami i miejscami, w których się poruszamy. Wrocław i Kraków mogłyby być dobrym wyborem i też postaramy się razem zorganizować to w tych też miastach. Zobaczymy, jak pójdzie Poznań i zobaczymy, jak pójdzie dzisiejsza impreza, bo też od tego to wszystko zależy, bo wiadomo, że klub nie kosztuje pięć złotych, tylko e, nieraz tysiące złotych, które...
Dobra, Wiktor, wyczerpałeś temat.
A nie będziemy zakładać Patronite'a, bo, yy, <laughs> bo nie, bo, bo nie jesteśmy influencerami ani dziennikarzami muzycznymi, jesteśmy chłopakami, którzy wszyscy chodzą do roboty, niektórzy się opierdalają i dostają rodziców hajs, ale to... Nie, no żartuję.
Kto? Tutaj ktoś?
Nie, nie, każdy, każdy, każdy ma swoje rzeczy do roboty, więc też nie możemy prywatnych pieniędzy wpieprzać w to, bo już wielole, wieloletni niektórych i też y, mój może nie wieloletni, ale też staż zaznaczył to, że jeżeli prywatne pieniądze wchodzą w grę na muzykę, to trochę mniej się chlebka w domu pojawia, więc wiadomo jak jest.
Jak słucham Wiktora, że zależy to od tego, ile osób przyjdzie na koncert i tak dalej, to stary, to akurat ten... Od, faktycznie od tego zależy to, czy będą następne miasta. Wiesz, bo to musi być fundusz, tak jak Wiki powiedział, musi być jakby zwrot z tego, żeby to wszyscy wychodzili przynajmniej na zero bądź mały plus. Kończąc temat Ancymonów V dwa, to nie zależy od żadnych finansy, to nie za, finansów, nie zależy od żadnych pieniędzy, od żadnych kurwa wyświetleń, stosunku łapek w górę do łapek w dół, ile osób napisze Żuber Przyłu najlepiej, kurwa, po co tam jest Szychvl, kurwa, po co tam jest uki Grajda, zjeb, wiesz o co chodzi, stary. Naprawdę, to zupełnie od tego nie zależy, bo poczuliśmy wszyscy taki vibe przy robieniu pierwszego numeru, że każdy tego chce, a jeżeli mogę zdradzić, to prawdopodobnie będzie coś więcej niż Ancymony V dwa i tyle. Ile było tych momentów, że w nocy nie trzeźwy, siedzę w centrum i wskazuję na półksiężyc. Nie muszę motać gród, żebyś zaraz nie czuł dziąsła. Uki młody Bóg, młody byk z rogami kozła.
Skoro mówimy o jakiś tam, o jakimś zaangażowaniu różnych osób, to też y, To pokazuje naszą samowystarczalność, że jesteśmy w stanie również wypromować to jakoś w internecie na tyle, żeby to się faktycznie obiło w miarę szerokim echem, jak na skalę podziemną, więc dziękujemy również towarzystwie z grupy Psycho.
I nie można zapomnieć o tym, że no, y, są, są wśród nas też tacy, którym się trochę bardziej jakby powiodło w ich trybach gdzieś tam można powiedzieć karierowych. Tak jak na przykład Dominik, który jest prezesem Youngware, który tam stoi za drzwiami i mnie nie słyszy, ale chciałem, żeby się uśmiechnął chociaż. Który bardzo nas, bardzo nas wspiera też promocją jakby ze swoich social mediów, jakby tym, że rozkłada tutaj dzisiaj na imprezie merch swój. No to nie jest tylko Dominik, to jest też Dagmara, która przychodzi robić nam dzisiaj zdjęcia, to są też chłopaki z Wassup, którzy nas wspierają, którzy prowadzą świetny swój talk show w internecie, a nie, naprawdę, yy, naprawdę świetna sprawa, a tak naprawdę do, yy, można powiedzieć, że dopiero zaczynają budować to wszystko.
Już bez przesady.
Idzie to powoli, ale myślę, że pójdzie dalej i razem wspólnie wszyscy się wspieramy w tym. To jest takie może nie kółko wzajemnej adoracji, ale kółko wzajemnego, no nie wiem, kółko wsparcia też źle brzmi. <laughs> A, anonimowi alkoholicy, tylko że nie pijemy, tylko y, żalimy się sobie, że y, ej, nagrał na mnie dissa, daj mi grafikę, daj mi beat i no tak, no, wie-, wiecie o co chodzi.
No i to, co mówisz teraz, tak się zacząłem nad tym zastanawiać, to jest bardzo w ogóle fajne, że jakby tak jak wy się zebraliście, nie? Zebraliście się, zrobiliście coś z niczego, zebraliście się w chwilę, tak, macie numer, teraz znowu jesteśmy tutaj, macie koncert, jeden, drugi, my jesteśmy, są inne osoby, jakby w ogóle to jest taka moc tego podziemia, moim zdaniem to jest zajebisty moment, który pokazuje, że faktycznie chcemy coś, jest, tak jak mówiłeś, Łuki, nie? Po prostu to jest, to jest mega, w sensie nikt, no...
Wiesz, no, na przykład w Stanach jest zupełnie inna kultura, nie? Ludzie na naszym poziomie, gdzie tworzą muzykę tyle czasu i robią dobre rzeczy, już są w stanie z tego, i robią, już są w stanie z tego żyć. Są, stoją za tymi ogromne marki, ogromne pieniądze, mhm. ogromne machiny promocyjne, które to wspierają. W Polsce nie ma takiej kultury, no nie, nie, jeszcze czy radio, czy telewizja nie wi-, nie, nie widzi tak bardzo dużego postępu i tak dużych pieniędzy i tak dużych wpływów hip-hopowych w Polsce po prostu. To myślę, że w przeciągu już dwóch lat się zmieni, bo zmienia się cały czas i dzisiaj, i wczoraj, i jutro będzie kolejny następny dzień, w którym chociaż o troszkę zmienił się, zmieniło się to podejście. No ale nie jesteśmy w Stanach, jesteśmy tutaj, musimy na swoim podwórku tworzyć coś na możliwościach, które mamy. I fajnie, że mamy takie możliwości, bo w sumie fajnie jest działać barterem i wspierać się nawzajem, niż liczyć tylko pęgę, nie?
Mhm.
Nie wiem, co znaczę dla rapu, ty lepiej się pytaj, co znaczę dla ludzi. Wszędzie to wszędzie, więc zamknij już mordę, naprawdę mnie nudzisz.
Co to za klątwa? Spłaciłem już długi z podziemiem. Więcej masz skilli na jednym cyferze niż połowa typów na scenie. Wow!
Dużo ludzi pisało, szczególnie pod klipem, że Ancymony to coś więcej niż Młode Wilki. Trochę właśnie też na to patrzyłem, nie wiem czy dobrze, czy, czy źle, że Ancymony trochę są takim właśnie wersją Młodych Wilków, tylko bardziej... Nie, nie, nie. Nie, nie, nie traktujecie tego w ogóle, tak? To jest bardziej...
Nie, stary, to nie jest kompletnie, no wiesz, tak jak to jest po prostu vibe, wiesz, vibe'u nie opiszesz, to się, stary, wszystko dzieje na zasadzie tego, co wiesz, wypływa wprost z nas, co nie?
Mhm.
A to, że powiedzmy ktoś tak powiedział o nas, no to wiesz, to jest tylko i wyłącznie ich opinia. Wiesz, ludzie mi się wydaje, że bardziej mówili o tym, że wiesz, lepszy niż Młode Wilki, czy takie samozwańcze Młode Wilki, to mieli na myśli bardziej nie porównanie do nich, tylko skalę wydarzenia, co nie?
Mhm.
Wiesz, to się opiera bardziej na, na rozmachu.
Mhm. Rozumiem. Rozumiem. Nie no, spoko. Jakby chciałem po prostu zapytać o to.
Stary, my też, my też nie zebraliśmy się jako o, ten jest najlepszy z podziemia, ten jest najlepszy z podziemia, tylko my, Pazzy napisał do nas, dobra, jesteśmy ziomale, chodźmy do studia, nagrajmy track.
Mhm. Mhm.
To, że jesteśmy dobrzy, to już nie nasza wina.
<laughs> I skromni.
I, i właśnie Awalas powiedział to samo, co ja chciałem powiedzieć, tylko nie dodał całej takiej puenty moim zdaniem, która by idealnie to opisała i się do tego wpasowała, czyli ja się zgadzam z ludźmi, którzy twierdzą, że Ancymony to jest coś więcej niż Młode Wilki i tu to nie jest żaden przytyk w stronę Młodych Wilków czy Popkillera.
Mhm.
Nic z tych rzeczy, stary. My się też nie, nigdzie się nie określaliśmy, kurwa, Młodymi Wilkami podziemia.
Mhm. Nie no, ludzie sami was tak coś trochę określili.
Chodzi o to, że po prostu Młode Wilki to jest zbiór chłopaków, którzy są jasnymi punktami w obecnym momencie na młodej scenie, mają fajny materiał już wydany, z, z których można poznać tych artystów, tak?
Mhm.
I są po prostu obecnie fresh, nie? Według redakcji i tak dalej.
Mhm.
Wiesz, coś na kształt po prostu freshmanów, poczekaj. A my jesteśmy więcej niż Młode Wilki, przez to, że my jesteśmy po prostu ziomalami. I dlatego dla mnie to jest coś więcej niż Młode Wilki.
Au, au, boli, u, ła, drapie. Jak nie łapię font i wystaw koła, mam matę. Rynny wciąż czekają, aż na kapie. To mój nowy chleb, jutro otwieram piekarnię. Ej.
To zakończenie, bo za pięć minut w sumie jest otwarcie tych.
Tak? Kurwa, nie gadaj. Nie, serio jest... A i faktycznie, ja pierdolę. O Jezu, za pięć minut otwarcie, jak to widzicie, to już jest po i pewnie relacja jest dużo później, tak mi się wydaje, bo nie będzie mi się chciało tego montować, będzie mega dużo rzeczy. W każdym razie, no fajnie, że tutaj się spotkaliśmy, dzięki w ogóle za możliwość, że jakby mieliśmy szansę to nagrać, bo moim zdaniem to jest jakby, będzie część historii, bo czegoś takiego jest, jest wiara w to, jest wiara w to. I jakby, no moim zdaniem to będzie jakaś tam część historii, bo Nie, nie pamiętam, w sensie no nie słucham też rapu jakieś całe życie, ale nie pamiętam, żeby coś kiedyś wcześniej coś takiego powstało i jakby jesteście faktycznie jakimś tam zalążkiem czegoś ciekawego i mam nadzieję, że to będzie się dalej rozwijało, jak mówicie, macie plany jakieś i życzę wam tego, żeby to naprawdę fajnie poszło i, i żebyście byli właśnie początkiem czegoś, co potem ludzie będą po prostu mówili, no Ancymony robiły to pierwsze. Jakby tego wam życzę.
Możecie na nas liczyć. Jeszcze tak na koniec powiem, poczuję się trochę, mogę? Ancymony, Ancymony to movement. Wpadajcie na koncerty, możecie na żywo sprawdzić, jak sobie radzimy, bo tak naprawdę to jest prawdziwą miarą tego wszystkiego. To jest właściwie hip-hop, to jest to, że stajesz twarzą w twarz ze mną i mówisz, jesteś hip-hop, a ja mówię, a ty jesteś gościem. I, ta, i tak to wygląda. Wpadajcie na koncerty Poznań, postaramy się też o Wrocław, Kraków, jeśli, jeśli pyknie jeszcze bardziej, to postaramy się przejechać całą pierdoloną Polskę, nawet do najmniejszych miasteczek wpaść, nawet do Pułtuska, mimo że tam wyjechujem i tak dalej.
Nieprawda, nie zgadzam się. W Pułtusku nie wieje.
Nie no, są dwie lodziarnie i trzy monopolowe, więc yy, jak...
Myślałem, że powie lodziary.
<laughs> No więc dziękujemy wam bardzo, chłopaki. Lecimy grać koncerty i organizować merch, który też tutaj powstaje w sumie, a mamy wszystko w rozpierdolu. Za pięć minut otwarta bramka. Widzimy się na kolejnych wydarzeniach. Piąteczka.
Jeżeli dotarliście do tego momentu, napiszcie: Wiktor mówi za dużo.
A, a Uki pierdoli.
Z urzędu pracy nie ma muzyczne sprawy, sępy dźwięków kasy, co srają wyżej niż mają zady. Alerty od menstruacji, bo wasz portfel krwawi. We trzy Ancymony przyjechały do Warszawy.